Znajdujemy się przed halą OSiR, gdzie dziewiątego listopada odbędzie się bieg Jabłonna dla Niepodległej. Mogą pobiec dzieci oraz dorośli. Jest to szósta edycja biegu Jabłonna dla Niepodległej. Cała trasa tego biegu prowadzi drogami leśnymi. W biegu mogą wziąć udział dzieci od czwartego roku życia. Biegi dziecięce zaczynają się od godziny dziewiątej czterdzieści. Bieg główny zaczyna się o godzinie dwunastej. Będzie to dystans pięciu kilometrów. Mogą w nim wziąć udział osoby od czternastego roku życia. Limit biegaczy wynosi sto siedemdziesiąt. Trasę biegu będą zabezpieczali strażacy z O S P Jabłonna. Po biegu na każdego będzie czekał posiłek przygotowany przez lokalne koła gospodyń wiejskich. Wszystkie informacje znajdziesz na fanpage'u Fundacji Lupus. Aby wziąć udział w biegu, należy zapisać się przez stronę do startu kropka p l.